Good luck, panowie, good luck.
Go!
Się nie
Tomek zaspał, Tomek zaspał, jest szansa.
Jak zawsze.
Kurwa, boty mnie jadą! Kurwa nie, kurwa nie, boty! Ja pierdolę, jak mnie obijają!
No coś było już!
One mnie obijają z każdej strony, sorry!
Dunek mi wskoczył.
Jak wskoczyłem?
Kogo
Nie, bo Damian mnie obił.
Ktoś mnie szturchnął w koło.
Żółte skrzydło, no.
Ja się cieszyłem, że uciekłem od razu.
Tam wypadł.
Łochuj, łochuj! Łochuj! To się nagrało!
Safety car, proszę.
Jezu.
Powietrze!
Ale w powietrzu było aż.
Dobra, teammate, macie zadanie.
Co Czemu mam karę? Dostałem karę. Za jazdę na plusie.
Kurwa,
Nie, no pierniczę to.
Aha.
Shit!
No, to mogę się nie
Jezu, ale tak jak się Tomek rozwalił, to ja nigdy w tej grze nie widziałem.
Restartujemy, nie restartujemy.
Jak ktoś
Ja bym to zrestartował, skoro Damian ma karę za nic. No.
Decyzja, tak, od góry, yellow, tak?
Tak.
Jest dobrze.
Tak.
No to ja też na tak, trzy głosy. Oliver, restart czy nie?
No tak, no jak nieuczciwie było.
Dobra.
No, tak.
Ale czek tak, restart czy nie?
Kurwa, no.
Tak.
A szkoda, już jestem trzeci.
No tak, no to restart.
Dobra, bo ej, restart?
Nie, no sorry, ale...
Restart.
One eternity later.
Brazyliana, tak.
Nienawidzę tych startów. Jak jest trzecie okrążenie, to jest okej, ale te pierwsze dwa kółka to mnie tak zawsze bolą.
Powiedzieć ci coś? Mam całą zgraję wściekłych botów chętnych na wypierdolenie kogokolwiek za mną. No.
Oliver miał mocny start, kur. Tak mnie dogonił na starcie, skubaniec.
Ale się bałem tam wjeżdżać.
Byłoby ciasno.
Oj, Daniel zaspał.
Daniel, przesuń się, Daniel,
No.
Sarnę jak rzucę, ja pierdolę.
Kurwa, Ale... No znowu jakieś boty mnie...
Już na skrzydło.
Który to? Jest dobrze, Hellcase.
Ja miałem z tobą niby kolizję. Niby.
No, walnąłeś mnie całkowicie.
Tak?
Sorry.
Tak. Całkowicie wypadłem z toru.
A mnie jakiś bot skasował z tyłu, przez co walnąłem McLarenowi w tył i mnie zaczęło obijać wszędzie.
Proszę.
Damian trzeci, Zdunek czwarty.
Kurde, taki headstart był piękny.
Co?
O, boty się wywaliły. A, z retro razem.
Próbuję Damiana ugryźć, a nie mam gdzie, nie?
Dobra.
Trzymaj się, Damian.
Nie próbuj na tej tarce co ja. <laughs> Przecież u mnie to była obrona. Ale...
O, fuck, sorry.
Kubica Norrisa wyprzedził.
Jak?
Jak to jak? No to Kubi jest.
Przypominam, że Kubica startował pierwszy z botów.
A!
A, no tak.
Zjeżdżasz teraz Sarna?
Nie. Co?
Nic.
Czy mi to ogólnie proponowało na 12 zjechać? Ale aż tak to nie będę szalał.
Jakim cudem?
No ja Mi też kazało na 10.
Jak to możliwe?
Bo opon nie zajeżdżam.
Ja miałem na 10, lol, na początku.
Czy od początku tak, ale potem mi dał taktykę nową.
Wiem, że...
By chciał dać.
Ja mi teraz każe zjechać.
No mi to.
Oho. Łoshi. Oho.
Co się stało?
Tak mną zarzuciło, że byłem na obu bandach naraz przez chwilę.
U.
Można powiedzieć.
Wesoło.
Ile ja czasu tracę za tego peta?
Ale się zesrałem na wjeździe do boksu, na milimetry obok tego gówna przejeżdżałem. Ty też pewnie Sarna.
Co jest?
Co?
Pit 8 sekund.
Uuu.
No i za Tomkiem wyjechałem, dlaczego?
Karę jakąś może miałeś.
Nie miałem żadnej.
Albo miałeś lekko uszkodzone skrzydło.
Nie miałem, nawet mi nie wymieniali. Jezus Maria!
Ricardo, ty pecie!
Może ci koła nie dokręci.
Kurna, jeszcze 3 sekundy dostałem, no nie.
Klasyka.
Z tego śmiecia straciłem 2 sekundy. Jeszcze 3 sekundy kary.
Czy wyjadę przed Kubicą?
Zimno punkty trochę słabo hamują.
Chyba tak.
Vettel w boksie.
Mhm.
Magnussen też.
O, super.
Czyli wszystkie boty. No ja właśnie teraz wszystkie boty wyprzedzam.
Widzę, Paweł, że 6 sekund dostałeś.
Nawet nie wiem gdzie, nie?
Ja wiem za co, no ja.
Znaczy w jednym miejscu okej, na początkowej tarczy,
Czy Kubica przed Vettelem będzie?
O kurwa.
ale drugie.
Kubica przed Vettelem! O chuj.
Który jest Vettel?
11. Kubica 10.
Dobrze.
No jeszcze 3 sekundy. Dobra.
Że mogę betować online.
Możesz. Ty, Damian, co tak spadłeś bardzo?
I się nie
Tak się trzymał za mną sekundę, nie?
Nie będzie zdradzał.
A tu nagle... O.
Ej, poważnie, Damian, co się dzieje?
A tu co się dzieje? Dwa Red Bulle przede mną, dopiero jeden był.
Zdublowanie.
Bo już nie zdążę z Sarny.
Jeszcze dużo paliwa zostało.
I mały zapas paliwa, i linia przejechana.
Dobra.
4 sekundy za Sarną. Przez to, że złapałem wiatr jakiś kurwa pierdnął we mnie i mnie obróciło prawie.
Piąty.
Ja nie wiem, co w tym boksie się odwaliło.
A to ja nie wiem, czy po prostu moi szybciej nie skończyli i nie ruszyłem i przez to cię zablokowało, wiesz?
Ale w boksie byłeś przede mną.
Kurwa, Ricardo!
Ty boks masz przede mną, nie za mną.
No.
Wywaliłem Ricardo!
No... Nie.
No. Nie, masz przede mną.
Za tobą miałem. Za tobą
Nie.
Jestem ósmy!
miałem, bo... Stałem za tobą, bo cię omijałem. Ty byłeś przede mną.
Ale oni dopiero po 4 czy 5 sekundach zaczęli mi opony zmieniać.
Udało się. Jestem z ciebie dumny.
Grande manewr!
Piąty.
Nie no, powiem wam, że gdyby nie to, że mnie ktoś wywalił z toru na początku, to lepiej.
Ja cię puknąłem, no.
Ale jak mnie wywaliło.
Zaraz zobaczę jak.
Ale najgorsze jest to, że to było lekkie puknięcie, to mnie nie powinno wywalić.
No zresztą...
Zaraz zobaczę.
Dyrektor wyszedł.
Damian też kara.
A.
No ja mam dwie uwagi w dyrektorze.
Ja nie wiem, za co te kary.